Hej kochani, z tej strony Sheti i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, na który wiem, że sporo osób czekało, sporo osób mnie o niego prosiło i ja się bardzo długo zabierałam do tego, żeby go w ogóle nagrać, a to dlatego, że wcale nie było mi łatwo wybrać e, najlepsze książki popularno-naukowe, które przeczytałam. Na dobrą sprawę do tej pory nie jestem pewna, czy udało mi się je wybrać naprawdę tak, jakbym chciała. Ja w swoim życiu przeczytałam sporo książek popularno-naukowych, natomiast mało było takich, które faktycznie wywarłyby na mnie mega, mega, mega duże wrażenie. I właśnie tym się tutaj po części kierowałam, tymi książkami, które wiecie, jak ktoś mnie poprosił po raz pierwszy o e, zrobienie filmiku o książkach popularno-naukowych, to kierowałam się tak, że od razu książki, o których pomyślałam, znajdą się w tym zestawieniu. I na początek może zacznę od książek pojedynczych, a potem chciałabym Wam opowiedzieć o jakby całych seriach wydawniczych, jeżeli chodzi o książki popularno-naukowe, ale skupmy się na razie na tych takich pojedynczych wydaniach. I pierwszą książką, która momentalnie przyszła mi do głowy, kiedy ktoś się mnie o to zapytał, był Gen Ukryta Historia. To jest istna cegła. Wybaczcie, że jej nie ściągam z półki, ona leży akurat po prostu w takim miejscu, że byłoby mi ciężko ją ściągać. Um, natomiast była to doskonała książka na temat genetyki. To było takie <clears throat> mega kompendium wiedzy. Mnie się przypomniały momentalnie wszystkie wykłady z podstaw genetyki z moich studiów. No, <clears throat> było to świetne. Naprawdę świetne. Nie do końca właśnie podręcznikowe, choć była tam konkretna, rzetelna wiedza. Taka faktycznie, wiecie, że to by była świetna książka do przeczytania przed egzaminem z genetyki, bo była napisana w bardzo taki przystępny sposób. I tutaj z góry muszę, słuchajcie, zaznaczyć, że mm, ciężko mi się momentami ocenia książki popularno-naukowe z tego względu, że mm, głównie książki popularno-naukowe z zakresu biologii i genetyki. Głównie dlatego, że ja to studiowałam przez pięć lat, robiłam z tego doktorat przez kolejne pięć lat, teraz będę na szóstym, to jest never ending story, jestem wiecznym studentem. E, więc dla mnie jakby mm, pojawia się taki pewien problem w określeniu poziomu wiedzy czy przystępności tej wiedzy, którą prezentują autorzy, bo dla mnie to jest takie oczywiste i banalne. Natomiast czasami udaje mi się faktycznie, wiecie, jakby wyłapać, że mówię, aha, tutaj niektórzy mogą mieć problem, bo są autorzy, którzy potrafią opisać genetykę w bardzo prosty i przyjemny sposób, a są tacy, którzy nie będą nawet wyjaśniać tych pojęć. Tutaj akurat w tej książce Gen Ukryta Historia są one bardzo ładnie obrazowo wyjaśnione. I nie pamiętam, który naukowiec to kiedyś powiedział, nie wiem czy nie Einstein, że jeżeli nie umiesz czegoś wytłumaczyć sześcioletniemu dziecku, to znaczy, że sam tego nie rozumiesz. I w taki sposób na przykład można tłumaczyć epigenetykę, że macie zwiniętą spiralkę, ona się rozwija i tak dalej. Mniej więcej w taki właśnie sposób, jakby do sześcioletniego dziecka, chociaż to trochę przegięcie, odnosi się tutaj e, autor. Więc jeżeli szukacie naprawdę takiej książki o genetyce, która będzie miała w sobie niemal wszystko, chociaż to nie sposób, ale będzie takim świetnym przeglądem przez dziedzinę nauki, jaką jest genetyka, to zdecydowanie ta książka Wam się sprawdzi.
Inną książką, która też co nieco traktuje na temat genetyki, a właściwie bardziej ewolucjonizmu, jest książka Człowiek i błędy ewolucji, wydana przez wydawnictwo Rebis. I wow, naprawdę też ją bardzo dobrze wspominam. Była świetna i to jest niesamowite, ponieważ e, mnie by się zawsze wydawało tak naprawdę, że ewolucja nie pozwoli istnieć czemuś, co jest niepotrzebne. Tak zawsze sądziłam, jeżeli odnosiłam się na przykład do e, ruchomych elementów genetycznych, bo ja niejednokrotnie miałam z tego seminarium na studiach, bardzo lubię ruchome elementy genetyczne i retrotranspozony. I zawsze tam się pojawia, słuchajcie, kwestia tego, czy to są takie elementy jakby pasożytnicze i one nic nie wnoszą do genomu e, eukariota, czy jednak mają jakieś znaczenie. No i oczywiście już wiem, że to śmieciowe D N A, mm, idę już grubo, ma znaczenie. Nawet to niekodujące D N A, które właśnie zawsze było nazywane junk D N A, czyli śmieciowym D N A, ma znaczenie. Dlatego można by sugerować, że ewolucja wie, co robi. I ewolucja nie pozwoli istnieć czemuś, co jest zbędne. No a tu się okazuje w tej książce, że słuchajcie, ewolucja popełniła sporo błędów i mamy w sobie niektóre rzeczy, które są naprawdę pozbawione jakiegokolwiek sensu. Na przykład zatoki, mnóstwo wolnego powietrza w czaszce. No po cholerę to komu? Potem człowiek tylko cierpi, na przykład ja ostatnimi czasy, jeżeli chodzi o zatoki. I z jednej strony mogło się wydać, że chwilę, to na pewno ma jakiś sens, z drugiej okej, może to jest bez sensu. W każdym razie autor w tej książce naprawdę bardzo fajnie podejmuje takie różne e, smaczki i ciekawostki. Nie tylko związane właściwie chwilami z człowiekiem, bo ja pamiętam, że tam były odnośniki też do świata zwierząt. E, na przykład bardzo ciekawą rzeczą jest to, że zwierzęta potrafią niektóre syntetyzować witaminę C, a my nie, i dlatego musimy ją dostarczać, bo zaginął w nas ten gen, który za to odpowiada. No, było dużo fajnych informacji. Dzień dobry, synu! I właśnie syn potrafi syntetyzować witaminę C, a mamusia nie potrafi. Dzień dobry, synku. Widzicie, synek jest taki chyba najbardziej tutaj e, proludzki do filmików. Ty jesteś ładny, nie? Ty jesteś model, ty jesteś taki głupi, ale taki ładny. Naprawdę, Simba nie jest zbyt inteligentnym kotem. Może z tego wyrośnie. Ale jest śliczny, to mu się wybacza. Prawda, Nefrusia? Nefrusia przyniosła piłkę. Więc książka Człowiek i błędy ewolucji, słuchajcie, jak najbardziej na plus. A skoro jesteśmy przy ewolucji, to muszę wam powiedzieć o książce Splątane drzewo życia Dawida Quamena. I to nie jest jedyna książka Dawida Quamena, która się pojawi w tym zestawieniu, bo gościu naprawdę bardzo fajnie pisze. No i generalnie, słuchajcie, w przypadku książek popularno-naukowych dużą robotę robią też tłumacze. Naprawdę, to ma ogromne znaczenie, żeby zachować odpowiednią merytorykę. Naprawdę, tutaj proces wydawniczy, uważam, jest dużo bardziej skomplikowany e, niż zwykłych powieści, bo naprawdę musi być merytoryka, musi być ktoś, kto się zna na temacie. Tak to odbieram. E, Splątane drzewo życia to też jest książka o ewolucji, ale ukazująca ewolucję w nieco innym e, świetle. To jest książka, w której okazuje się, że wszystko jest w pewien sposób ze sobą związane. Właśnie, splątane drzewo życia. Jeżeli ktoś się interesuje tematem, to kiedyś grupa naukowców postanowiła zrobić jakby takie właśnie drzewo powiązań filogenetycznych różnych organizmów.
Mm. No i okazuje się, że gdzieś te wszystkie geny mogą przepływać pomiędzy organizmami. Nawet niespokrewnionymi ze sobą istnieje coś takiego jak zjawisko horyzontalnego transferu genów i faktycznie ma to wszystko sens, że gdzieś się pojawia tak zwana, nie wiem czy jest polski odnośnik, reticulation, retikulacja, e, właśnie ewolucja, to, to jest związek z ewolucją, który właśnie polega na tym, że organizmy niespokrewnione ze sobą mogą mieć podobne geny i ten przepływ między nimi następuje, tak w dużym ogólnikowym skrócie. I o tym też miałam seminarium na studiach i słuchajcie, początkowo było to dla mnie mega kosmiczne do zrozumienia. Ja bardzo żałuję, że ja na tą książkę Dawida Quamena trafiłam już po moim seminarium, bo ona świetnie to wszystko tłumaczyła. Mogłybyście przestać warczeć na siebie? Ja wiem, Simba ci chce zabrać zabawkę. I Splątane drzewo życia daje naprawdę mega ciekawy obraz na związki ewolucyjne i w ogóle związki pomiędzy organizmami, gdzie wydawałoby się, że nie mają one ze sobą nic wspólnego. I Quammen naprawdę mm, podchodzi do tego bardzo rzetelnie. Fakt, że on chwilami za bardzo odbiega od tematu, idąc w takie strony biograficzne, różnych autorów, boże, autorów, naukowców i tym podobne. Natomiast mimo wszystko tam jest konkretna, rzetelna wiedza i napisana w taki właśnie bardzo przystępny sposób, że fakt, ja tą książkę czytam po tym moim seminarium, gdzie miałam za sobą mnóstwo artykułów naukowych na temat retikulacji i ewolucji e, tego typu. Natomiast ona ugruntowała mi tą wiedzę w naprawdę bardzo, bardzo fajny e, sposób. Więc serdecznie Wam ją polecam. I skoro jesteśmy przy Dawidzie Quammenie, to nie sposób nie powiedzieć o książce Zaraza. Książka idealna na miarę naszych czasów obecnie. Książka Zaraza, która doskonale pokazuje, e, może nie do tyle historię, chociaż częściowo też, różnych chorób, z którymi zmagała się ludzkość. Wirusy, bakterie, priony, wszystko generalnie. To już jest taka strona mikrobiologii bardziej. Nefrusia, pokażesz się, czy będziesz chodzić z tą piłką w mordce? Będę chodzić z piłką w mordce. E, jest też istną cegłą, naprawdę. Zaraza Dawida Quammena to jest istna cegła, ale też jest właśnie napisana w taki bardzo fajny sposób. Ja uwielbiam tego gościa e, czytać, mimo że właśnie są te pewne takie drobne tam mankamenty e, i odbieganie od tematu w stronę biograficzną, ale nie przeszkadza mi to specjalnie, bo naprawdę w jego książkach jest rzetelna, konkretna wiedza, bardzo dobrze zaprezentowana, więc jeżeli ktoś się interesuje zarazami, całą historią tych chorób, zwalczaniem, odkrywaniem antybiotyków, nowych bakterii, mutacjami, jak one się dostosowują do tego, że my z nimi walczymy, jak one się uodparniają, słuchajcie, to jest niesamowite, bo to są niby mikroorganizmy stojące nisko w ewolucji, a potrafią nas wykończyć. No taka jest prawda. I one naprawdę bardzo szybko się adaptują, mają mnóstwo ciekawych mechanizmów, a wydawałoby się, że to takie po prostu małe popierdółki. Nie. Mikroby, wirusy, bakterie są naprawdę mega ciekawymi organizmami do zgłębiania. I również książką, może nawet, słuchajcie, nie tyle popularno-naukową, ale mm, jakby godną też tutaj zaprezentowania, e, może bardziej ją uznamy za literaturę faktu, jest gdzieś tam jakaś taka pewna granica pomiędzy tymi dwoma gatunkami, jest książka Koniec świata.
To jest najlepsza książka o potencjalnych scenariuszach apokalipsy, jaką ja czytałam. Bo w naukowy sposób autor po kolei analizuje możliwe scenariusze końca świata i to naprawdę ma ręce i nogi. To nie jest takie, wiecie, bajdurzenie i pieprzenie o Chopinie o niczym konkretnym. Nie. Tam faktycznie jest konkret, podejście naukowe i y, taka głęboka rozkmina, dlaczego dany scenariusz jest bardziej prawdopodobny, a dlaczego inny mniej. I tutaj się ta książka nieźle wiąże z zarazą Dawida Quamena, bo się okazuje, że właściwie tym, co najprawdopodobniej może nas wszystkich najbardziej wybić i wykończyć, będzie jakaś potężna pandemia, epidemia jakiegoś mega konkretnego wirusa. To mi trochę zniszczyło plany, bo ja ciągle czekam na tą apokalipsę i na tą asteroidę pędzącą w naszą stronę, ale właśnie autor mnie rozczarował, bo powiedział, znaczy powiedział, napisał tam, że to nie jest zbyt prawdopodobny scenariusz, ta asteroida. No, niestety. E, natomiast e, naprawdę byłam <laughs> mega w szoku początkowo, kiedy ja zaczęłam czytać tę książkę, bo ona była naprawdę taka, wiecie, dopracowana i to wszystko takie było, no, rzetelne. Naprawdę rzetelne i konkretne i nie spodziewałabym się czegoś takiego. Myślałam, że to będzie takie, wiecie, przeczytałam kilka innych książek o końcach świata i one właśnie były takie bardzo nijakie. Bardzo nijakie, nie było tam takiego mocnego konkretu, a tu był, dlatego serdecznie też Wam ją e, polecam. A teraz opowiem Wam o dwóch cyklach, cyklach, seriach wydawniczych, e, w których znajdziecie sporo książek. W jednej to w ogóle chyba ogrom, w drugiej nieco mniej, ale ona jest stosunkowo nową serią wydawniczą i dopiero się rozwija. I mowa tutaj o serii Zrozum, wydawanej przez wydawnictwo poznańskie i tak się składa, że ja ostatnio właśnie przeczytałam jedną z tych książek, Jeździec bez głowy, natomiast moim ulubieńcem chyba pozostaje póki co Czarna owca medycyny, czyli historia psychiatrii. To było coś cudownego, nawet mamie podrzuciłam i też jej się podobało. E, było super. I książek jest tutaj e, naprawdę sporo, być może Wam nagram przebitkę, chociaż e, nie mam jeszcze wszystkich tak naprawdę, ale seria Zrozum pokazuje, właściwie pokazuje, tam znajdziecie książki naprawdę e, bardzo różnorodne tematycznie. Tutaj właśnie macie chociażby książkę historyczną, e, co o ciele wiedzieli średniowieczni ludzie. E, teraz tak sobie patrzę, na przykład jest o tym, jak oczy kształtują nasz, jak nasze postrzeganie świata. Tej jeszcze nie czytałam, ale właśnie jest w planach. I tu mam trzy pozostałe. Śmiech ma po matce, Tajemnice genów, Karla Zimmera. Karl Zimmer też jest autorem, z którego książkami bardzo Wam polecam się zapoznać, jeżeli lubicie dobrą literaturę popularno-naukową. I to była równie dobra książka o genach, tak naprawdę, co Gen ukryta historia. Mamy też Co nas nie zabije, czyli największe plagi w historii ludzkości. To z kolei znowu nawiązanie do zarazy Dawida Quamena. Więc słuchajcie, jest różnorodność i chociaż gdzieś tam ta wiedza się będzie powtarzać na pewno, bo no nie sposób, żeby nie, to mimo wszystko seria Zrozum jest naprawdę świetna. Naprawdę każda książka, którą do tej pory przeczytałam z tej serii, była niesamowicie ciekawa, niesamowicie interesująca i choć tworzą ją tak naprawdę różni autorzy, to one wszystkie są napisane w bardzo taki fajny, przystępny sposób. To się po prostu chłonie wszystko. Jest mnóstwo informacji, mnóstwo ciekawostek, ale one są tak właśnie pokazywane, tak opisywane, jak, słuchajcie, powinno się uczyć dzieciaki w szkołach. Właśnie takimi smaczkami, a nie taką jakąś stricte hard, trudną do przyswajania wiedzą. To zupełnie inaczej wtedy wchodzi do głowy. Dlatego seria Zrozum, słuchajcie, no jest super. Zresztą bardzo mi się podoba to, jak ona jest wydawana, bo te książki mają taki bardzo ładny format. Wszystkie mają taką konkretną szatę graficzną i one są wydawane w taki bardzo spójny sposób jako seria. I wyglądają super na półce, naprawdę. Jak ja nie lubię zbytnio kolorów, co po mnie widać, um, tak naprawdę ta seria kolorystycznie wypada e, świetnie. I ostatnimi książkami, a właściwie po prostu serią, którą chciałabym ten filmik zakończyć, jest seria Na ścieżkach nauki wydawana przez Pruszyński i spółka. E, tam jest książek ogrom już. Naprawdę ogrom, też są mega różnorodne. Ja na pewno wszystkich nie przeczytałam i nie mam nawet wszystkich na półce, aczkolwiek trochę ich tu się gdzieś nazbierało. Część jest tu, część jest tam. E, nie wszystkie uważam za naprawdę dobre i udane, znaczy inaczej. Pamiętam taką jedną książkę, która nie do końca mi się podobała pod pewnymi względami. Była to książka... Mm, słuchajcie, nie wiem, czy ją tu mam. Czy ją czytałam w jakiejś innej formie. Możliwe, że jej tu nie mam. Albo jest gdzieś indziej. I teraz nie pamiętam tytułu. W każdym razie książka o genetyce, która opisywała technologię CRISPR and Cas. I zaprezentowała ją jako złoty środek genetyki na wszystko, jako mega uniwersalną technikę, zarąbiście prostą do wdrożenia w laboratorium, która się zawsze udaje. No, nieprawda. Ja osobiście z CRISPR and Cas nie pracuję, natomiast mam w zespole osoby, które z tym pracują i wiem, że nie jest tak kolorowo, jak autorka to opisywała. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe książki z tej serii, jest ich ogrom. Są o genetyce, są o fizyce kwantowej, tu już hard wchodzimy w takie kierunki. Jeżeli pytacie mnie, czy jestem w stanie wam polecić y, przystępną książkę o fizyce kwantowej, to powiem tyle. Nie ma czegoś takiego jak przystępna fizyka kwantowa. To naprawdę trzeba już być hardcorem, żeby czytać takie rzeczy. To jest chyba jedno z takich gorszych tematów, aczkolwiek dość interesujących. Ale właśnie w tej serii Na ścieżkach nauki jest sporo takich książek, które się wiążą fizyka kwantowa, astrofizyka, sama fizyka teoretyczna. Jest tego spoko. Jest taka mega skomplikowana książka, pamiętam Chaos, mm, no, która właśnie się skupia na fizyce i fizyce kwantowej i w ogóle jest hard, naprawdę, tam są wzory, schematy, no było grubo, jak ją czytałam. Naprawdę, konkret. Ja lubię tą tematykę, ale jest cholernie trudna i chwilami naprawdę te książki miele, miele, miele dużo razy, żeby zaczaić, o co chodzi. Zdecydowanie bardziej jednak wolę genetykę i biologię.
Są w tej serii też książki na przykład o dinozaurach i moja ulubiona, jak zbudować dinozaura, czyli czy w ogóle jest możliwe, wiecie, zrobienie tego, co zrobili w Parku Jurajskim. Miałam wrażenie, że kot mi gdzieś tu wskakuje, ale to było chyba już tylko wrażenie, bo póki co się bawią śmieciami. Mam kartonowe śmieci i to jest najlepsza zabawka ever, teraz wywalenie tego wszystkiego. Są książki naprawdę niemal o wszystkim, chociaż nie ukrywam, że chyba najwięcej właśnie w mojej kolekcji jest związanych z astrofizyką, z fizyką kwantową e, i z archeologią po części. E, I właściwie teraz mi przyszły do głowy książki o archeologii jeszcze, jakbym chciała wam o nich opowiedzieć. E, tylko nie do końca pamiętam tytuły, ale zróbmy tak, że wkleję wam tutaj na pewno okładki. To są książki wydane przez wydawnictwo Amber, e, nawiązujące do zagadek archeologicznych. Nie wiem, czy możemy to uznać za literaturę popularno-naukową, czy bardziej literaturę faktu, czy już gdzieś historyczną. Kocie, gdzieś coś kombinujesz. Mm. Natomiast no, archeologia to w sumie też jest w pewien sposób nauka, tak? Dziedzina historii, którą mega, mega, mega lubię swoją drogą. E, I tak, słuchajcie, te dwie książki, dwie, jak dobrze pamiętam, teraz słuchajcie, to straszne. No i przez to, że ja wiem, że je mam, ale właśnie teraz tak widzę. Tajne archiwa archeologii i nowe zagadki archeologii. Myślę, że dobrze przeczytałam, nie wiem, tak jak mówiłam, tu będą okładki. Um, ale to się ogarnie przy montażu. Są naprawdę fajnie napisane, są ładnie wydane. Jeżeli ktoś tak jak ja naprawdę lubi archeologię, to powinien być usatysfakcjonowany tym, co znajdzie w środku. Bardzo, bardzo, bardzo y, przyjemne. Myślę, że raczej konkretnie napisane. Jedna z takich właśnie książek o archeologii, które faktycznie pamiętam, a które nie były takie mega skomplikowane, bo czytałam też kilka takich, które po prostu, wiecie, czytało się mega, mega, mega ciężko. Niestety, są takie książki popularno-naukowe, które czyta się, no, z taką dozą zniechęcenia, bo nie wchodzi to do głowy, wszystko jest napisane topornym językiem i no, człowiekowi się tak naprawdę odechciewa. Choćby nie wiem, jak ciekawe było, to toporny język i taka, mm, no taki właśnie trud w zrozumieniu tego wszystkiego, no to nie sprzyja. A w tym przypadku archeologia jest zaprezentowana bardzo przyjemnie. Jak jestem przy archeologii, Boże, patrzcie, ten filmik miał być krótszy i myślałam, że nie mam o czym wam opowiadać, a jednak teraz mózg działa inaczej i mam. Ale słuchajcie, to już ostatnia książka póki co. E, I to jest książka o dinozaurach. Dinozaury odkryte na nowo. I to było naprawdę ciekawe, bo w pewien sposób odnosiło się do dawnych odkryć paleontologii i pokazywało zupełnie nowe ujęcia z zastosowaniem zupełnie nowych technik laboratoryjnych, więc było to jakby takie, wiecie, sprawdzanie, zejdź z tego kwiatka, Simba!
Było to takie testowanie postawionych kiedyś hipotez, gdzie nie było jeszcze takich możliwości badawczych, jakie są teraz. Ja w ogóle kocham dinozaury i niby się mówi, że ten poziom wiedzy człowieka o dinozaurach to jest taki, jak się ma pięć lat, potem tak spada, a potem się znowu ma taki wielki poziom wiedzy, kiedy się ma dziecko, które ma pięć lat na temat dinozaurów. Ja dinozaury uwielbiam od małego i miałam mnóstwo dinozaurów i zawsze czytałam książki o dinozaurach, ale ja w ogóle byłam dziwnym dzieckiem, bo ja czytałam encyklopedię za dzieciaka. Ja nie czytałam powieści, tylko ja czytałam encyklopedię i rodzice musieli mi non-stop kupować encyklopedię. Takim byłam dziwnym dzieckiem i książek o dinozaurach miałam mnóstwo. I jak robiłam rearanżację, słuchajcie, biblioteczki, to pozbyłam się takich, wiecie, albumów takich wielkich, no bo to była właśnie wiedza taka dla dzieciaka, więc już nie potrzebowałam ich i dałam po prostu w dobre ręce innym dzieciaczkom, żeby sobie czerpały wiedzę. Ale Dinozaury odkryte na nowo to była naprawdę mega ciekawa książka, bo to było zupełnie inne podejście niż, wiecie, te wszystkie takie albumy. To był taki dinozaur, siaki i owaki i wiemy o nim to, to, to i to. Nie, tutaj było właśnie takie testowanie tego, co już wiemy, sprawdzanie i odkrywanie ich na nowo. I jak jesteśmy przy dinozaurach, już kończę, serio, już kończę. To jest jeszcze taka książka, o której właśnie wam nie powiem za dużo, bo jej jeszcze nie przeczytałam. E, książka Era Dinozaurów. To jest chyba, jak dobrze kojarzę, bardziej coś w stylu takiego albumu, ale też zapowiada się niesamowicie ciekawie. Więc jeżeli ktoś z was na przykład ją czytał, czytał Erę Dinozaurów, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy jest dobra, bo ja ją mam na półce i ciągle zwlekam z tym, żeby po nią sięgnąć. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że w pewien sposób jesteście usatysfakcjonowani tym, co otrzymaliście, bo tak jak powiedziałam, chciałam wam powiedzieć o książkach, które momentalnie przychodzą mi na myśl, kiedy mówię o literaturze popularno-naukowej. Przeczytałam sporo tych książek tego typu, natomiast jak widać, tylko wyjątkowe egzemplarze były w stanie mnie urzec na tyle, że pamiętam je do dzisiaj. Dzięki jeszcze raz i do następnego razu.